Miejsce numer 4. Hotchkiss H-35 był lekkim czołgiem piechoty zaprojektowanym w połowie lat 30. przez firmę Hotchkiss. Czołg ten powstał w odpowiedzi na zapotrzebowanie francuskiej armii na nowoczesny, dobrze opancerzony pojazd wsparcia dla piechoty, który jednocześnie byłby tani w produkcji i wystarczająco mobilny do prowadzenia działań na różnych typach terenu. Pierwsze prototypy pojawiły się w roku 1934, a produkcja seryjna ruszyła rok później. Hotchkiss był stosunkowo małym czołgiem. Ważył około 11 ton. Napędzany był czterosuwowym silnikiem benzynowym Hotchkiss o mocy około 75 koni mechanicznych, co pozwalało mu osiągać prędkość maksymalną w okolicach 28 km na godzinę. Był to wynik przeciętny, ale wystarczający jak na ówczesne standardy czołgów piechoty. Jednym z jego głównych atutów był pancerz o grubości dochodzącej do 40 mm, co czyniło go relatywnie dobrze chronionym przed większością broni przeciwpancernej dostępnej w drugiej połowie lat 30.